Podczas tego nagrania zaimplementujemy pobieranie szczegółów albumu oraz bardzo prosty system pamięci podręcznej. Możemy to nazwać cache'em. W tej lekcji pokażę Ci również o wiele lepszą alternatywę dla eval do pracy z JSONem. Pewnie pamiętasz, jak mówiłem Ci, że eval po prostu interpretuje to, co zostanie mu przekazane. Robi to bardzo szybko, ale bez zastanowienia. Zrobi tak, nawet jeżeli przekażemy mu złośliwy kod. Z tego względu podczas pobierania albumu zastosujemy parser, który na początku sprawdzi, czy dany ciąg może być zinterpretowany jako JSON. Bibliotekę, która to umożliwia, pobrałem ze strony json kropka org. Nawiasem mówiąc, polecam Ci poczytać informacje na tej stronie, gdyż na pewno przydadzą Ci się w praktyce. Plik json dwa J S dodałem również do materiałów do tego nagrania. Umieść go w folderze jscripts oraz dołącz do pliku H T M L. W pierwszej kolejności stworzymy sobie pamięć podręczną cache. Otwieramy nowy plik kontrol N, a pamięcią będzie prosta tablica, czyli var pobrane albumy równa się new array. Zapisujemy ten plik jako cache kropka J S i dołączamy do index H T M L. Zaraz za JSON dwa, czyli zmieniamy tylko na cache J S. Zapisujemy index H T M L. Do zarządzania tą tablicą stworzymy sobie na razie dwie funkcje. Function dodaj do pobranych, będzie to album i var jest równa się false. Musimy najpierw sprawdzić, czy album jest już w pobranych. Jeżeli jest, po prostu go zaktualizujemy. Jeżeli nie, dodamy do tablicy. For var i in pobrane albumy if pobrane albumy od i kropka album I D jest równe album kropka album I D, czyli I D albumu, który przekazujemy jako parametr, nadpisujemy pobrane albumy od i tym oto albumem i zmieniamy wartość flagi jest na true. Za tą pętlą sprawdzamy if jest równa się false. W przypadku, jeżeli nie ma tego albumu w tablicy, dodajemy go. Pobrane albumy kropka push i do tablicy dodajemy album. Kolejna funkcja function pobierz z pobranych Jako parametr przekazujemy album I D i tworzymy sobie zmienną album. Początkowa wartość tej zmiennej będzie to null. I teraz for var i in pobrane albumy if album I D będzie równy pobrane albumy od i kropka album I D, wtedy do zmiennej album przypiszemy ten element tablicy, czyli pobrane albumy od i. Na samym końcu zwracamy album i zapisujemy plik cache kropka J S. Drukuj kropka J S i odkomentujmy pokaż szczegóły albumu, czyli wywołanie tej oto funkcji. Zapisujemy i w pliku scripts kropka J S stworzymy tą oto funkcję. Function pokaż szczegóły albumu. Na początku musimy sprawdzić, czy został załadowany interfejs, który posłuży nam do wyświetlenia wszystkich informacji. If interface details, czyli jeżeli ta oto flaga będzie miała wartość false, musimy oczywiście ją jeszcze określić zaraz za stałą. Będzie to zmienna interfejs i na początku przypiszemy jej wartość false, czyli interfejs nie jest załadowany. Jeżeli nie jest załadowany, pobieramy document kropka get element by I D right side i za pomocą inner H T M L przypisujemy mu to, co zwróci pobierz interfejs wraz z parametrem details, czyli załadowany zostanie ten oto plik. A w kolejnym kroku interface details nadpiszemy wartością true, czyli interfejs jest już załadowany i ten oto blok kodu nie zostanie więcej wywoływany. Następnie stworzymy zmienną album, dla której przypiszemy to, co zwróci pobierz z pobranych. Czyli na początku sprawdzamy, czy album, który chcemy wyświetlić, znajduje się w pamięci podręcznej. Jeżeli nie, jeżeli zwróci ona wartość null, musimy ją pobrać, czyli pobierz szczegóły albumu i podajemy this kropka I D. Zaraz przejdziemy do pisania tej funkcji. Else wyświetlamy album. Drukuj szczegóły albumu.
i przekazujemy album. Przejdźmy teraz do napisania pobierz szczegóły albumu. Będzie to funkcja w żądania J S. Przechodzimy na sam koniec pliku i definiujemy function pobierz szczegóły albumu. Jak pamiętasz, przekazujemy I D do tej funkcji. Możemy sobie skopiować ciało tej oto funkcji, zmodyfikujemy je jedynie troszeczkę. Modyfikacja będzie dotyczyła tego oto elementu. Action będzie to nie search, a get details. I drugim parametrem nie będzie Q, a I D plus I D. Dalej jest wszystko w porządku, oprócz tego oto fragmentu. Gdy zostanie nam zwrócony zaktualizowany obiekt, nadpiszemy zmienną ret tym, co zwróci parser JSON, czyli json kropka parse i przekazujemy ret. Dodajemy do pobranych, czyli dodaj do pobranych, czyli do naszej pamięci podręcznej i następnie drukuj szczegóły albumu ret. I to wszystko w tej funkcji. Zapisujemy żądania J S i pozostało nam przejść do druku J S i zdefiniować funkcję, która wyświetli wszystkie szczegóły konkretnego albumu. Jak pamiętasz, będzie to funkcja o nazwie drukuj szczegóły albumu i będzie ona przyjmowała jako parametr album. W niej na samym początku przejrzymy cały obiekt, który dostaliśmy w parametrze for var klucz in album i na jego podstawie stworzymy pola var field równa się document kropka get element by I D klucz. Zauważ, że details H T M L posiada takie same I D jak nazwy właściwości danego obiektu. Dlatego pobieramy je za pomocą document get element by I D i jako nazwę I D podajemy klucz. Następnie if field, jeżeli istnieje takie pole, przypisujemy mu wartość field kropka value, będzie to album od klucz. Następnie field kropka on change równa się function i na razie będzie to ślepa funkcja. W niej będziemy aktualizować nasze pole, ale to o tym dopiero później. Za pętlą stworzymy sobie zmienną lista Pobierzemy ją, będzie to document kropka get element by I D utwory. Jak już się pewnie domyślasz, będzie to lista utworów. Wywołujemy remove childs dla tego oto węzła. Usuwamy wszystkie poprzednie wpisy i for var i in album utwory tworzymy sobie rząd row równa się stwórz wiersz utworu i przekazujemy album utwory od i, czyli poszczególny utwór. Lista append child row. Przejdźmy teraz do stworzenia funkcji stwórz wiersz utworu. Przejdźmy niżej, function stwórz wiersz utworu i przyjmujemy jako parametr utwór. Na początku tworzymy rząd row równa się document create element div. Następnie dla tego elementu ustalamy klasę styli C S S, class name równa się utwór row oraz row I D równa się utwór kropka utwór I D. Przechodzimy do pętli for var klucz in utwór if klucz jest różny od utwór I D and klucz jest różny od album I D, wykluczamy te dwie pozycje, tworzymy sobie input type równa się document create element, jest to element input i dla tego elementu ustalamy type na text, następnie input class name, czyli klasa styli C S S, będzie to klucz, input value równa się utwór od klucz i input zdarzenie on change równa się function. Ten blok na razie zostawimy sobie pusty. Row append child input. Zaraz za pętlą stworzymy sobie kolejny input document create element input. Tym razem będzie to type button.
Klasa styli C S S ustalimy na button usuń i już po niej możesz się domyślać, że będzie to przycisk pozwalający na usunięcie danego utworu. Input kropka value równa się x, input on click równa się usuń utwór. Tą linijkę możemy sobie na razie wykomentować, gdyż takiej funkcji nie posiadamy. Row append child input i na końcu return row. Zapisujemy drukuj J S, odświeżamy stronę i logujemy się na użytkownika. Zaloguj i spróbujmy pobrać któryś z albumów, na przykład wykonawca sześć, tytuł sześć. Jak widzisz, tytuł został pobrany oraz wprowadzony do pola input type, wykonawca również, data wydania również. Utworów nie mamy żadnych, gdyż te oto albumy nie posiadają żadnych wpisów utworów. Pobierzmy wszystkie i wybierzmy Grammatic E P. Jak widzisz, zostały pobrane trzy utwory wraz z wszystkimi polami L P, czyli liczba porządkowa utworu, utwór, czas oraz przyciski usuń. Tak samo jest ze Światła Miasta. A w kolejnej lekcji zajmiemy się aktualizacją tych oto właśnie pól. Także zapraszam Cię serdecznie.